Cześć wszystkim, ja jestem Baron. Dzisiaj chciałbym chwilkę opowiedzieć o pewnej teorii związanej z filmami Disneya. Ogólnie na przestrzeni czasu, w którym Disney funkcjonuje, w którym te filmy są kręcone, tych teorii naprawdę narosło multum, multum, multum. Ja dzisiaj chciałbym powiedzieć o jednej takiej, która ostatnio, kiedy z nią się spotkałem, bardzo zmieniła mi odbiór niektórych z filmów Disneya, dokładnie trzech w porywach do czterech. Teoria dotyczy tego, iż Anna i Elza z Frozen mogą być spokrewnieni z Roszpunką, główną bohaterką filmu Zaplątani, czyli kolejną adaptacją starej bajki przerzuconą w inne zupełnie realia. Początkowych scen, podczas której Anna śpiewa o tym, że pierwszy raz jak sięga pamięć, bramy do Królestwa Arendelle zostają otwarte, bramy do zamku. Możemy zobaczyć, jak dwójka postaci z Zaplątanych, czyli Flynn i Roszpunka, udają się, żeby do tego zamku wejść. Tutaj możemy ich zobaczyć dokładnie tutaj. Tutaj mina Anny na tym zdjęciu jest kompletnie bezcenna. Też, jeśli się nad tym głębiej zastanowić, to tak naprawdę matka Roszpunki, którą widzimy tutaj, i ojciec Elzy i Anny są tak trochę bardzo podobni. Możemy nawet przyjąć, że są rodzeństwem. Tutaj widzimy tą samą linię ust, te same oczy, włosy, nawet kurczę, czeszą się podobnie, oprócz tego, że różnią się płcią. Ale no, podobieństwo jest naprawdę, naprawdę ogromne. Biorąc pod uwagę fabułę Zaplątanych, w której Roszpunka w końcu się odnajduje, ukochana księżniczka, bierze ślub z Flynnem, wszyscy się cieszą. Co jeśli rodzice Elzy i Anny płynęli, żeby odwiedzić ich podczas tej ceremonii ślubnej, czy jakiejś tam innej ceremonii, na którą zostali zaproszeni? Płynęli, płynęli, płynęli i nagle sztorm, tonie statek, w ogóle oni umierają i smutny początek filmu Frozen, Elza zostaje sama z królestwem. Tu zaczyna się naprawdę bardzo fajna jazda, ponieważ jeśli przyjmiemy, że Arendelle, czyli świat, w którym królestwo, w którym dzieje się Frozen, to taka niby Norwegia, czyli tutaj, a Roszpunka dzieje się w takich niby Niemczech, to oni sobie płynęli tutaj, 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 tutaj. Możemy powiedzieć, że gdzieś tutaj, powiedzmy, nastąpił sztorm. W ogóle wszystko tonie, tak, ogień, statek, w ogóle smutek. I I to jest obok Danii, w której tak trochę dzieje się akcja Małej Syrenki. Co jeśli statek, który widzimy na początku Małej Syrenki, z którego Ariel, mała syrenka, ratuje Eryka, bo był piękny, to ten sam statek, na którym płynęli rodzice Anny i Elzy i oni nie zostali już niestety przez małą syrenkę uratowani, bo najwidoczniej nie byli wystarczająco piękni, żeby byli warci ratowania i zginęli, osieracając dwie córki. Smutne. W ogóle te dwa statki, jakby się uprzeć, które mogą być jednym statkiem, tak naprawdę wyglądają bardzo, bardzo podobnie. Możemy tutaj zobaczyć tutaj, gdzie widzimy statek z Frozen, a raczej to, co, jak on się... No, widzimy go tutaj, nie jest zbyt duży, ale go widzimy, tak? No, trudno go znaleźć w tym filmie, bo trudno. Tutaj widzimy natomiast statek z Małej Syrenki. No i oprócz tego, że wszystkie statki są w sumie do siebie podobne, ponieważ mają maszty, stery i inne części składowe, z których możemy stworzyć statek, to jest fajne, tak? Natomiast cała ta teoria, mimo że miejscami naciągana, jest bardzo fajna, ponieważ zmieniają nam w ogóle cały odbiór bajki Disney. Postaci z Frozen i Zaplątanych są bardzo do siebie podobne, poza tym, że to jest ta sama animacja, to ta sama studio, więc trudno, żeby to nie była ta sama animacja, pewnie nawet te same osoby przy tym pracowały. Natomiast no, jeśli się przyjrzymy, to widać pewne rodzinne podobieństwo. No, oprócz tego, że te kobiety tutaj mają wielkie piersi w rozmiarze, nie znam się na rozmiarach staników, ale podejrzewam, że D to jakieś duże. I oczy, które są w ogóle większe od ich nadgarstków, to w ogóle takie chyba manga powoli nam się wkrada do filmów Disneya, chociaż słyszałem, że to z drugiej strony działa, że twórca tych wielkich oczu mangowych wzorował się na postaciach z Disneya, na myszce Miki, które no w sumie też wielkie oczy mają, jakby to... Boże, gdzie jest anatomia w tych wszystkich bajkach? Dobrze, że oni przynajmniej rysują głowy tam, gdzie głowy powinny się znaleźć. Chociaż też nie zawsze. Mało tego, żeby tutaj jeszcze trochę namieszać, to co jeśli rodzice Elzy i Anny tak naprawdę przeżyli, prądy morskie ich pociułały po całym świecie, wylądowali gdzieś nie wiadomo gdzie, gdzie żyją małpy, urodziło im się kolejne dziecko, które nie wiedzieć czemu nazwali Tarzan, by następnie zostać zjedzeni przez jakąś bestię i tym razem umrzeć naprawdę, a ich trzecie dziecko, najmłodsze, Tarzan, żyło sobie od tej pory w dżungli, rozmawiając z małpami i innymi takimi, ponieważ taka jest jego magiczna moc. Elza zamraża wszystko, Anna jest Anną, a Tarzan buja się na lianach i rozmawia z małpami. Ogólnie ten Tarzan, tak, rozmawiając z tymi małpami, żyje sobie na tej wyspie, nagle spotyka po wielu, wielu latach przedstawiciela swojego własnego gatunku, jest to Jane, która też kogoś nam z Disneya już przypomina, prawda? Tutaj tak, Boże, ja myślę, że to można by dalej pociągnąć, zastanowić się nad tym, jak wszystkie bajki Disneya w pewien sposób są ze sobą związane. Tak, no Jane przypomina trochę Belle i co jeśli Jane jest córką Belli i Bestii? W sumie, a co jeśli w Disneyu zamiast uprawiać staromodny seks, oni śpiewają z sobą duety? Wtedy ta scena w naszej głowie układa się zupełnie inaczej. Ta scena to tak naprawdę zabawa samym sobą, a to, co się dzieje w tej scenie, wolę przemilczeć. Okej, mam nadzieję, że miło wam się mnie oglądało i słuchało. O takich teoriach odnośnie filmów, bajek lub jeszcze innych wytworów człowieka pewnie sobie jeszcze porozmawiamy, ponieważ temat jest ogromny i niezgłębiony, również bardzo ciekawy, ponieważ jedna mała rzecz wyciągnięta z filmu potrafi zmienić nam cały, cały odbiór, co jest naprawdę bardzo świetną zabawą i można trochę przyszpanować na imprezach, zaczynając każde zdanie od co jeśli? W sumie to ja zrozumiem wszystko, ale jeansów z gumką nigdy.